Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj nagramy trudne pytania z moją mamą, która siedzi obok. Jakoś było ciężko, ale ja jakoś namówiłam do tego filmiku, choć bardzo jej się nie chciało, ale jednak jakoś ją przekonałam. A uśmiecham się tak głupio, ponieważ moja mama się na mnie patrzy dziwnie. Dobra, słuchajcie, więc zaczynajmy. A ty możesz wyłączyć film. Dobra, więc najpierw mi mama losuje pytanie, wam pokażę ją. Hello. Przeczytaj mi pytanie.
Czy przyjmujesz komunię tylko dla prezentów?
To jest pytanie takie fajne, ponieważ tak. Oczywiście, ja wam pokażę karteczkę. Tak. Mam to napisać inaczej, bo wy nie widzicie. Tak. Choć w sumie też trochę i nie, tak na połowę, bo komunię to przyjmuję dla prezentów, ale też bo chcę iść do spowiedzi, no to tak, no, tak pół na pół ja bym powiedziała. Dobra, teraz ja losuję ci pytanie. Patrzcie, mam karteczek 6. I tą, co odkładasz na bok, żeby jej nie powtórzyć. Dobra, tu mam. Lubisz sukienki? Tak ogólnie nosić.
Nie.
A czemu nie lubisz?
No nie lubię.
O. Czyli tak, mama nie. Nie jest tym odcinkiem. No ja ogólnie lubię nosić sukienki, bo no ładnie w nich wyglądam, są fajne. Ogólnie teraz ty mi losujesz kolejne pytanie. Się stresuję.
Wolisz mnie czy tatę?
O kurde, to jest ciężkie pytanie. Czy wolę ciebie czy tatę? W sumie mama jest fajna, tata też jest fajna, ale czekaj, muszę pomyśleć. A da się tak pomiędzy, czy trzeba wybrać jedną osobę?
Jak uważasz?
To wybiorę jedno, czekaj, tylko się pomyślę właśnie. Tak, żeby tata nie słyszał. No chyba wolę ciebie, no.
Miło mi.
No chyba właśnie ciebie wolę. Czyli nie mam karteczki z napisem mama, ale mama! Wygrywa tą rundę. Choć w sumie to też kocham, ale mamę bardziej. No zawsze się, no córki to bardziej mamę kochają, a synkowie to bardziej tatusiów kochają. No tak jest stworzony świat, nie? Dziewczynki kochają mamusie, chłopaki kochają tatusiów. Dobra, losuję teraz ci kolejne pytanie. Ja tu serio jakieś bardzo dziwne pytania napisałam. Mówię wam. Dobra. Mamo, czy jestem adoptowana?
Nie.
A może być może jestem, bo ciągle do mnie mówisz, że ja nie jestem, że ty mnie nie stworzyłaś. No przyznaj się do kamery, że tak mówisz.
Idź, bo głupia jesteś, wiesz?
<laughs> No właśnie wiem, jak buty, nie? Jak but jestem głupia.
Mhm.
Teraz ty mi losuj. Nie no serio, jak ja takie pytania jak... Jestem serio głupia jak but.
Kochasz kogoś?
No, czekaj. Zastanowię się. Uwaga, tam, tar, dam, tar, dam. Tak, kocham. Muszę mówić kogo czy nie.
Nie.
O, to fajnie, bo by się ze mnie śmiał. Czyli tak, kocham kogoś. I pół mojej klasy wie kogo. Przez Tomka. Ale dobra, nieważne. I teraz ja losuję pytanie ci, tak? Dobrze?
Mhm.
Mhm. Uuu, zostały mi 3 karteczki. A nie, 4, sorry, jestem ślepa. Dobra. Wolisz komary czy żaby?
Żaby.
<laughs> Serio?
No wolę.
Ja wolę komary, ja nienawidzę żab, ja się boję żab. No w sumie żaby są spoko, ale ja się ich boję. Komary też są spoko, tylko gryzą. Ja wolę żaby. Dobra, teraz ty mi losujesz. Naprawdę, no ja wolałabym żaby, naprawdę mówię wam. Piszcie w komentarzach, wy wolicie żaby czy komary.
Czy smakował ci mój tort?
Zastanowię się. No to był dobry, tylko że ogólnie jak nie wiecie, o co chodzi, to słuchajcie, mama piecze torty mi domowo, więc fajnie. Ogólnie to mi tort twój smakował, tylko trochę było kawą czuć. Ale tak to ogólnie był dobry.
Mhm.
Fajnie, teraz ja ci. Ogólnie mam 3 pytania bardzo głupie, więc nie wiem, czy na nie odpowiesz, czy zdołasz odpowiedzieć. Nie umiem się wysłowić. A dobra, weźmy największe. Czekaj, jak to jest? Kochasz bardziej mnie czy tatę?
Ciebie.
No wiem, no ja jestem perfekt, ja jestem... Jestem lepsza od innych. Nie? Jestem lepsza od innych, nie? Nie? Jestem lepsza od innych. Ogólnie się przywitaj z moimi widzami, bo się nie przywitałaś.
Dzień dobry.
No cześć, elo. Fajnie. Czyli teraz ty losujesz mi, tak? Bo się pomyliłam już. Fajnie. Słuchajcie, ciężko było.
Wolisz Tomka czy Ryśka?
O kurwa, o kurde, to jest ciężkie pytanie. Czekaj. No bo ja Tomka lubię, Ryśka też lubię, ale czekaj, muszę się zastanowić.
Tomek, Rysiek, Tomek, Rysiek. <coughs> Czekaj, Tomek czy Rysiek? No nie obraźcie się na mnie, ale... Wiem, że Tomek ogląda mój kanał. Rysiek też ogląda mój kanał. Czekaj, muszę pomyśleć, zastanowić. Powiem Rysiek, to Tomek się obrazi. Jak powiem Tomek, to Rysiek się obrazi. Jezu, czekaj. Ja tak szczerze mówiąc, Tomek się nie obrazi, ale wolę Ryśka, bo go znam jakieś chyba od przedszkola, nie? Ryśka znam jakieś 5 lat. No nie obraź się, ale wolę jego. Dobra, czyli ja ci teraz losuję pytanie. Ogólnie się nie obraź, ale to jest... No nie obraź się na mnie, po prostu nie obraź się. Dobra, fajnie. Wolisz odpoczywać czy gotować? No bo ja się zawsze zastanawiałam, bo ty kochasz gotować, ale kochasz odpoczywać.
Odpoczywać.
Odpoczywać? O, odpoczywać woli. Ja myślałam, że woli gotować. Patrzcie, jakie głupie pytanie. Nie wiem, czy przeczytacie, bo w kamerze się odbija. Wolisz go od... To jest taka moja skrót. Dobra, teraz ty mi czytaj pytanie ostatnie, które wiem, że będzie kompromitujące chyba. Nie wiem.
Kochasz mnie?
Czy ja kocham? Czekaj.
Czy mnie kochasz?
Pomyślę, czy cię kocham. <laughs> Czekaj, pomyślę. Teraz patrzcie. Takie zastanowienie. Uwaga, uwaga, czekajcie. Tak? Nie. A czekajcie, nie. Nie, tak, nie, tak, nie, tak, uwaga, uwaga, uwaga. O, komar lata sobie. Ogólnie... Tam, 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 tam. Tak. Kocham cię, tylko czasami mnie, wiesz... Czasami mnie możesz zdenerwować, to się obrażę na siebie, ale cię kocham ogólnie, to cię kocham, wiesz? Kocham cię.
Bardzo dziękuję.
No fajnie. Teraz ja ci czytam pytanie ostatnie. Uwaga, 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 uwaga! Chcesz się rozwieść z tatą? Czy nie?
Nie.
A mówiłaś kiedyś, że chcesz się rozwieść, będę dojrzała.
Nie. Na razie.
No fajnie, ale mówiłaś, ale kiedyś byś chciała ogólnie, czy nie?
Nie wiem.
Mówiłaś ogólnie, słuchajcie, kiedyś mama mówiła, że jak Zuzia będzie dojrzała, to ja się z tobą rozstanę.
Tamta ojciec się posłucha, to zaraz zobaczysz, jak będzie zaraz.
Ja ci mówię tylko jak było. Dobra, fajnie, nie? Fajny odcinek był. Ogólnie jak chcecie więcej z moją głupią miną, Piszcie w komentarzach, czy chcecie ogólnie takie filmiki typu trudne pytania, czy nie chcecie, słuchajcie. Chyba chcecie, bo to są fajne pytania wymyślam, moja mama fajne pytania wymyśla, więc ogólnie jest fajnie, słuchajcie. Następny może nagram z tatą, jak się zgodzi, lub z kolegą, lub znowu z mamą. Piszcie, czy chcecie, no i piszcie, z kim chcecie. Macie do wyboru tak, Tomka, Ryśka, którego nie widziałam od wszelkich wieków. Jeżeli to oglądasz, to do mnie napisz, bo ja cię szukam. Moją mamę, tatę albo siostrę. Albo narzeczonego mojej siostry, więc macie dużo do wyboru. Jeszcze raz. Narzeczony mojej siostry, moja siostra, mama, tata, Rysiek i Tomek. No więc macie dużo do wyboru. Ogólnie to słuchajcie, ja już się z wami żegnam, ponieważ ogólnie no jest późno już trochę. Oraz słuchajcie, jeżeli filmik wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, wtedy będziecie na bieżąco. Oraz zostawcie komentarz, tak jak wam mówiłam, a wtedy na pewno przypnę wam serduszko. No oraz słuchajcie, więc ja się z wami żegnam i podrapię moją nogę, którą mnie komar ugryzł. No i słuchajcie, do następnego odcinka.